Witam Was, moje drogie baranki, w grudniu. Rozłożę dla Was horoskop, co Was będzie czekać, jakie dobre chwile, przed czym Was ostrzec oraz co powinniście przemyśleć w tym miesiącu. W ten magiczny, świąteczny czas może zadziać się dosyć wiele. Przed Wami wydaje mi się przełom, ponieważ każde zakończenie roku, a wchodzenie w nowe jest to coś niezwykłego, co niesie zawsze nadzieję na lepsze czasy, lepsze dni w Waszym życiu. Moi drodzy, zajmuję się czytaniami prywatnymi. Jeżeli macie ochotę, to serdecznie zapraszam. Poniżej jest link, jak się ze mną skontaktować. Jak Wam się podoba tutaj czytanie, to subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, że ktoś mnie tutaj docenił. Także zaczynamy, moi drodzy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączą się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co będzie czekać barany w 2020 roku w grudniu. Co baranki będzie czekać w grudniu 2020 roku? Dobrze. No to działamy. Baranki, grudzień 2020. Co baranki będzie czekać w miłości, single, stałe związki, praca, finanse, zdrowie. Dobrze. Zaczynamy. Single w miłości. Mam nadzieję, że widać. Tak dam trochę pod skosem. Dobrze, stałe związki. Praca, finanse i zdrowie. Dobrze. Tutaj troszkę dam do góry, żebyście wszystkie karty widzieli razem ze mną.
Okej, no to już Wam mówię, co czeka baranki. Na początku miesiąca w grudniu wiele singli chciałoby zapoznać bardzo kogoś, żeby nie być samotnym. Wydaje mi się, że okazje są tuż koło Was, że tak powiem, ale Wy jesteście dosyć mocno, jakby Wam to powiedzieć, mocnymi osobami, które przeszły już wiele w różnych swoich doświadczeniach i Wy teraz się tak jakby przyglądacie, czy ktoś mnie nie skrzywdzi, czy powinnam wchodzić w tą drogę, czy powinienem, tak? No i co? U wielu z pań pojawi się mężczyzna na horyzoncie. Mężczyzna, który, że tak powiem, będzie wydawał się dosyć taki twardo stąpający po ziemi, który wie, czego chce, ale na jakichś swoich zasadach. Jakieś jest ukryte dno w tym mężczyźnie, o którym Wy dopiero się dowiecie i nie wiadomo, czy to dobrze przyjmiecie. Też u wielu z Was, mężczyźni, może pojawić się kobieta, która właśnie jest taka stanowcza, która się Wam przygląda. No a Wy tutaj chcecie ją, że tak powiem, uwieść, żeby się do Was przekonała, ale macie za swoimi plecami właśnie to ukryte dno, o którym ta kobieta nie wie. No i teraz grudzień. Wydaje mi się, że to będą dla wielu singli różne wiadomości. Możecie, tak jak mówię, czy mężczyźni, czy kobiety spotkać kogoś, ale z jakimś tam po prostu zapleczem, o którym nie wiecie i nie wiadomo, czy Wam się to spodoba. Później wygląda na to, że tak jakby energia się wyrównała i wiele z osób da szansę poznania tej właśnie osoby.
Także grudzień to taki będzie miesiąc zapoznawania się, pisania z sobą, poznawania drugiego człowieka, ale musicie uważać, bo ta osoba będzie miała coś, tak? No i teraz jest pytanie, czy Wam się to spodoba, czy nie. I od Was będzie zależeć, czy pójdziecie w tym kierunku, czy nie, tak? Ponieważ jednym osobom może to być na rękę, a innym nie, tak? Zależy, w jakim jesteście położeniu, baranki moje kochane. Także to będzie taki miesiąc, troszkę będzie się działo. Również niektóre osoby mogą spotkać, w szczególności kobiety. Może być dwóch mężczyzn na waszej drodze, ale może być jeden z tych mężczyzn właściwy, a drugi może być właśnie z jakimś ukrytym dnem, nałogami, z takimi różnymi cechami, co wam się może nie spodobać. Będą do was oni pisali wiadomości i wy możecie dać szansę jednemu z nich, który będzie wam się wydawał właściwy. No a panowie spotkają jakąś kobietę. Będzie to dosyć taka właśnie temperamentna, co wie, czego chce, a wy będziecie chcieli, mówię, wy macie jakieś tam swoje nawyki, coś z sobą i będziecie chcieli, żeby się do was przekonała, ale no będziecie musieli dużo to w pracy włożyć, żeby ta kobieta się z wami spotkała. Tak bym tutaj widziała dla baranków singli w grudniu. Natomiast ja jeszcze bym tu rozłożyła na tych singli. Singli w miłości, grudzień, baranki. Tak, i tu widzicie, jedna z tych osób będzie właściwa i tak samo ta kobieta, musicie wszystko zrobić, żeby się do was przekonała. Ale jest wszystko możliwe w waszych rękach. Ktoś się pojawi. Lub też ktoś z przeszłości może do was napisać, drogie baranki. Jeden z tych mężczyzn może być w przyszłości, kto do was napisze. Lecz kobieta, jak kobieta, no, do kobiety mogą właśnie, może jakiś mężczyzna z przyszłości jeden nowy pisać. A znowuż do mężczyzny to raczej będzie jedna kobieta, ale to wy będziecie do niej pisać. I będziecie musieli postarać, żeby ją przekonać do siebie. Także teraz lecimy co do stałych związkach. Tu widzę w grudniu dla baranków w stałych związkach troszkę zamętu, wiecie. Tak jakby Coś było troszkę dla waszej dwójki nie po drodze. Coś nie spełniało waszych oczekiwań. Będą jakieś tutaj, moim zdaniem, kłótnie w rodzinie, jakieś takie utarczki. Będzie ktoś z waszych bliskich tak jakby na was nadawał, mówił jakieś niestworzone rzeczy, chciał wam dopiec troszkę na święta, wiecie. Będzie dużo osób na was złych, tak jakby nawet o waszą miłość jakby byli źli, wiecie, i wam chcieli po prostu tutaj popsuć nastrój, ale nie możecie się tutaj dawać, musicie razem bronić swojej drugiej połówki, tak? Jeżeli tak zrobicie, postawicie na siebie, tak, na waszą miłość, bo znacie się nawzajem i wzajemnie szanujecie, wiecie, jaka jest ta druga osoba, a tutaj będzie ktoś oczerniał, także musicie, to jest dla baranków w parach taki miesiąc, który pokaże jakby drugiej stronie, jak bardzo ją kochacie, że możecie stanąć za nią murem, w jakiejkolwiek sytuacji ją obronić, czy jego, tak? I jeżeli tak zrobicie, a nie będziecie słuchać tych nagabywań innych ludzi z otoczenia, czy znajomych, czy rodziny, to osiągniecie wspólne takie uspokojenie, szczęście, tak? W tej miłości. To jest takie pokazanie, że możesz na mnie liczyć w tym miesiącu, tak bym powiedziała dla baranków. Natomiast w stałych związkach, no tak, tutaj w stałych związkach właśnie, to pamiętajcie o tym. Natomiast teraz lecimy do pracy finansów. Moi drodzy, na początku grudnia wydaje mi się, że baranki będą miały dosyć stabilną sytuację finansową. Nic tam szczególnego się nie będzie działo. Będzie takie dokończenie roku, ale może tak być, bo pokazują mi się tu różne wybory. Tak jakby niektórzy z Was mieli jakieś marzenia na przyszłość, tak? Na przykład kusi mnie zmiana pracy, może pojadę na kurs, się dokształcę, może zacznę studia, może zacznę robić prawo jazdy, może weźmiemy ślub w przyszłym roku, kiedy on się zaręczy. No takie coś widzę tutaj. I wiecie co? Z tych waszych takich myśleń Może Wam coś wyjść, wydaje mi się, wielu z Was w przyszłym roku. Także myślcie, żeby te marzenie, taki będzie dla Was miesiąc, grudzień w pracach, finansach, marzenie o tym, jak polepszyć, żeby mi było lepiej w życiu. Także wydaje mi się, że tutaj też niektórych z baranków mogą czekać jakieś zmiany. Typu na przykład przeprowadzka albo gdzieś się przeniesienie. Lub zaczęcie jako, jeżeli będziecie w parach, zaczęcie jako para czegoś nowego, a jeżeli jesteście singlami, baranki, to też to, co sobie uplanujecie w grudniu pod koniec, to zrealizujecie w przyszłym roku. Ale raczej finansowo będzie stabilnie. A jak w parach jesteście, to się dopełniajcie tutaj z drugą połówką, podejmujcie razem decyzję. Tak tutaj wygląda praca, finanse. Natomiast zdrowie. Aha, jeszcze w tych pracach, finansach. Trzymajcie to, co macie uskładane blisko siebie. Może tak Wam powiem. Blisko siebie. Trochę w skarpetce, że tak powiem. Bo może być tu różnie. Natomiast w zdrowiu, drogie baranki, co tu mi się pokazuje, tutaj przesunę, jeżeli nie widać w kamerze. Już patrzę. Tutaj wiecie co? Mogą na początku grudnia pojawić się jakieś problemy z kończynami, mięśniowe, kręgosłup, stawy. Później będzie na jakiś czas spokój. Pod koniec grudnia troszkę może się zadziać, możecie mieć jakieś alergie, sprawy takie, troszkę zatoki, no takie rzeczy troszkę u Was będą się pojawiały, ale Wy szybko sobie temu zaradzicie, także nie będzie jakiegoś większego problemu i mogą być jakieś migreny z powodu jakiejś zmiany ciśnienia, widzę u baranów. Mogą być migreny, tak.
Także i też na przykład alergię jak ktoś ma, to może być nawracająca, powtarzająca się, no odkąd macie, tak? Odkąd pamiętacie od dzieciństwa, że się z czymś borykacie. Także moi drodzy, ale tutaj widzę, że z tego znajdziecie rozwiązanie i wybrniecie. Także tutaj trzymajcie się, moi drodzy, cieplutko w ten grudniowy czas. Życzę Wam tutaj zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz udanego Sylwestra, szampańskiej tutaj zabawy. Także, moje drogie baranki, takiej iskry od Archanioła Stróża radości przez cały ten miesiąc i jeszcze na następny rok Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.